Witam Was wszystkich na kanale RallyZoneTV. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, żeby kanał się rozrastał. Prowadzę go sam z pasji i chęci dzielenia się z Wami moimi opiniami i ciekawostkami z WRC oraz ARC. Dzisiaj wystartował Rajd Safari. Oficjalnie wyruszył shakedown. No i klasyfikacja czołówki wygląda następująco. Najlepszy czas Kalle Rovanperä, drugi najlepszy Thierry Neuville, podium domyka Ott Tanak. Następnie Adrien Fourmaux, Takamoto Katsuta, Gregoire Munster, Elfyn Evans, Joshua McErlean, Oliver Solberg ku zaskoczeniu, Sami Pajari, Gus Greensmith, Jan Solans, Fabrizio Zaldivar, Diego Dominguez, który w tym sezonie przesiadł się do rajdówki Rally 2, Jordan Serderidis, który oczywiście jak co roku jeździ rajd Safari, ponieważ to jest jego jeden z ulubionych rajdów. Zaraz po Jordanie pierwsza polska załoga Kajetan Kajetanowicz, a zaraz za nimi Chwist i Daniel i Kamil Heller. Przechodząc do protestu, który pojawił się już na shakedownie, był bardzo widoczny kierowców. Odnosi się to do sytuacji kary finansowej, która została nałożona na Adriena Fourmaux podczas rajdu Szwecji za niecenzuralne słowo podczas wywiadu po odcinku. No i kierowcy po zgłoszeniu tego do FIA i złożeniu protestu, FIA oczywiście nic z tym nie zrobiła, a więc widzimy tego rezultaty aktualnie po odcinkach. Widać teraz takie sytuacje jak na przykład Thierry Neuville zamiast udzielić normalnego wywiadu poinformował w ojczystym języku, po francusku, że nie będą udzielać wywiadów normalnych, nie będą opisywać swoich doznań, uczuć z powodu decyzji FIA. Takamoto Katsuta pokazał tylko kciuka do góry i odjechał bez słowa. Takie obrazki będziemy zapewne oglądać przez cały rajd Kenii. Czy mi się to podoba? Oczywiście, że nie. Fajnie jest widzieć, słyszeć kierowców uśmiechniętych po odcinku, opisujących emocje, co przeżyli, co się stało na odcinku, opowiedzieć historię całego odcinka, jaka jest nawierzchnia, jak się jedzie, czy jest podkurzane, czy nie. To jest wszystko świetnie opisywane. No ale niestety musimy czekać, co zrobi dalej FIA. Liczę na to, że obostrzenia na takie słowa zejdą z kierowców, bo oni jednak jeżdżą w ogromnej adrenalinie. To nie jest prosty zawód. To jest ogromny stres dla kierowcy.
I udzielenie takiego wywiadu od razu po odcinku naprawdę nie jest czymś prostym. No i ostatnim tematem dzisiejszego odcinka będą moje przewidywania na temat klasyfikacji generalnej rajdu. No i jakbym miał obstawiać, to w WRC, czyli w Rally One, rajd wygra Kalle Rovanperä, tak jak w tamtym roku. Na drugim miejscu z chęcią bym zobaczył Otta Tanaka, który gdyby nie zeszłoroczny wypadek podczas Kenii, myślę, że powalczyłby o te podium. No i pudło chciałbym, żeby domknął Takamoto Katsuta, bo po doskonałym występie w Szwecji naprawdę myślę, że coś ruszyło u Takamoto, więc zwłaszcza, że on lubi ten rajd, to myślę, że jest w stanie. Myślę, że jest w stanie nawiązać walkę z czołówką i powalczyć o swoje któreś z kolei z rzędu podczas rajdu Safari. W klasyfikacji Rally 2 myślę, że Oliver Solberg dojechałby na pierwszym miejscu, jednakże wydaje mi się, że będzie miał jakieś problemy techniczne i nie dojedzie do końca rajdu. Myślę, że rajd w WRC 2 wygra Kajetan Kajetanowicz. Trzymam kciuki, Kajto już od 3 lat staje na podium w rajdzie Kenii, więc w tym roku fajnie by było, jakby znowu Polak znalazł się na pudełku. Na drugim miejscu widzę Gusa Greensmitha, który po Monte Carlo wykazał się bardzo fajną jazdą. I na trzecim miejscu myślę, że Diego Dominguez, który może zaskoczyć. Kierowca w zeszłym sezonie jeździł w Rally 3, teraz w tym sezonie awansował do Rally 2 i myślę, że może naprawdę namieszać w klasyfikacji. I w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia jutro. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, aby wesprzeć kanał, abyśmy się cały czas, nasza społeczność się rozrastała. Więc zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapki w górę, skomentowania wideo. Jak macie znajomych, którzy interesują się rajdami, to podeślijcie im, niech obejrzą, ocenią. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia.